Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dziś chcielibyśmy Was zabrać na wycieczkę na Przełęcz Zawrat. 1 listopada wybraliśmy się przez Murowaniec, Czarny Staw Gąsienicowy na Przełęcz Zawrat i schodziliśmy od strony Doliny Pięciu Stawów do Palenicy Białczańskiej.
I know it's wrong, but I don't care. The fire is strong.
Oczywiście, jak zwykle w naszych przygodach i wycieczkach, pogoda była rewelacyjna. Od samego świtu mieliśmy piękną pogodę słoneczną, było bardzo ciepło, do tego stopnia ciepło, że momentami Michał szedł z krótkim rękawem, ja miałem też tylko cieniutką koszulkę z długim rękawem, który i tak miałem cały czas podwinięty. Pogoda naprawdę nas rozpieszczała.
Dobra, to tak w razie czego. Dochodzimy do Murowańca przez Boczań. Przez Boczań. A z Murowańca potem uderzamy od razu na Zawrat. I do piątki i na Palenicę. O, jak ładnie. Waron dopisuje. Jest.
The damage is done, but I don't care.
Trochę nas zasłania, ale coś tam widać.
You're worth the cost. I don't care. All I ever wanna be is eyes for eyes, lips for lips, skin for your skin, sin for your sin, eyes for your eyes, lips for your lips, skin
Po krótkim marszu dotarliśmy do Murowańca, minęliśmy go i udaliśmy się w kierunku Czarnego Stawu Gąsienicowego, cały czas korzystając z pięknego słońca.
for your sin.
Za stawem stety, niestety zostaliśmy zmuszeni do wejścia w cień, natomiast i tak warunki pogodowe były bardzo dobre, mimo że temperatura już była dużo, dużo niższa. Temperatura na tyle w cieniu masywu była obniżona, że pojawił się lód na szlaku.
A my dalej. Tam.
Obrazku.
Jak widać, niska temperatura zachęcała do różnego rodzaju głupich zabaw.
Ryzykownie.
Ilość śniegu na szlaku na tym etapie była znikoma.
A my tam.
Śnieg pojawił się dopiero dużo, dużo wyżej, przy samym podejściu na Zawrat.
Ciśnie.
Ze względu na dobre warunki i również oblodzenie głównej części szlaku, tej z łańcuchami, zdecydowaliśmy się zejść ze szlaku do żlebu i przejść żlebem w śniegu, gdyż śnieg był na tyle zmrożony i ubity, że bardzo wygodnie się w nim szło. Nie było problemu z tym, żeby budować sobie stopnie samym butem i nie wymagało to zakładania raków, ani raczków nawet. Natomiast pozostanie na szlaku przy łańcuchach wiązało się z koniecznością zakładania raków i z tego, co mogliśmy obserwować, znacząco spowalniało marsz wszystkich turystów.
Dobra, wchodzimy na Zawrat od Murowańca. I zaraz będzie dramatyczna zmiana Okoliczności z tego zacienionego żlebu.
Stąd decyzja o wybraniu alternatywnej drogi.
Pięknie nasłonecznione. No, tu się ktoś na odłam szykuje.
Na samym szczycie, chociaż może bardziej na przełęczy, oczywiście wyszliśmy na stronę nasłonecznioną od strony Doliny Pięciu Stawów, co jak widzicie zapewniało bardzo wysoki poziom doznań estetycznych, ponieważ pięknie oświetlona Dolina Pięciu Stawów zachęcała do krótkiego odpoczynku. Po krótkiej przerwie, wykonaniu kilku zdjęć pamiątkowych, rozpoczęliśmy zejście do Doliny Pięciu Stawów.
No dobra, to żeby nie było. 1 listopada w Tatrach. Zejście z Zawratu z krótkim rękawem. Ja nie mam tego luksusu, więc po prostu podwinięty. No ale co wam powiem, to wam powiem, ale ciepło.
Miało być zimno,
Może jest 6 stopni, ale ładnie słońce świeci, jest fajnie.
ale pokazywało częściowe zachmurzenie, ale ja to w ogóle...
Nie, to tam są. Dwie.
Przepraszam.
<laughs> Nie, jest piękna pogoda. Taka pogoda to oby częściej.
Szlak był bardzo dobrze wydeptany, nie było żadnego problemu z zejściem. Tutaj miejscami wymagane były albo dobre buty zimowe, albo raczki na butach podejściowych, tak jak tutaj Michał schodził, ale bez żadnych większych utrudnień udało nam się dotrzeć do Doliny Pięciu Stawów, gdzie pogoda już rozpieszczała całkowicie typowo jesienną aurą. I po szybkim, dosyć sprawnym marszu doszliśmy do zejścia czarnym szlakiem z Doliny Pięciu Stawów, na którym nie obyło się od kilku układów tanecznych na lodzie, po czym dotarliśmy już do mokrego, błotnistego szlaku, który prowadził do drogi asfaltowej Dmowskiego Oka do Wodogrzmotów Mickiewicza i potem już asfaltem bezproblemowo dotarliśmy do parkingu, do samochodu. Dzisiaj to tyle, to była dosyć prosta i krótka wycieczka, a ja zapraszam Was serdecznie do kolejnego materiału z polskich Tatr. Cześć!